Jeżeli, jeżeli, czy, czy jest tak, i to ja może odbiję i mam pytanie, czy jest tak, że e, macie, macie opory i obawy co do tego, żeby się otworzyć, w takim rozkroku troszeczkę funkcjonujecie, czy jak to wygląda?
Ja jestem otwarty od początku. Tylko dwa tygodnie zamknąłem pierwszego, pierwszego lockdownu. Mam pytanie dla was. Bo, bo to, co mnie teraz straszy, jest, e, przepraszam za polski, jest, jestem z Włoch.
No i to jest
E, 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 to, co mnie straszy, jest to, że okej, przyjdzie sanepid, ja do tej pory e, chciałem powiedzieć tak, e, wy wchodzicie, proszę bardzo, zróbcie kontrolę, zróbcie mi mandat, ale nie wyjdziecie z lokalu, dopóki nie dostanę imię, nazwisko i numer tego rejestru. Tak, bo ja zrobię dla was e, wezwam do sądu, <laughs> wezwam do, do, do sądu i e, zapłacicie mi za to, co ja stracę, żeby pojechać do sądu, zamknąć lokal e, i to wszystko. To jest coś pierwsze, ale to, co najbardziej mnie przestraszyło, jak e, do tej grupy e, e, przyszedłem, e, że sanepid może mi od razu wejść do, na konto i od razu zabrać czy pięć złotych, czy trzydzieści tysięcy. To moje pytanie jest takie, jeżeli ja sobie otworzę, mogę to powiedzieć tutaj? <laughs> Inną spółkę, na tą spółkę zostawić tysiąc złotych, to mogą oni, oni do tej spółki, co ja otworzyłem, e, próbować ściągnąć pieniędzy. Ale dopóki tam nic nie ma, oni nie mogą do mnie się, e, bo jak nie ma pieniędzy na konto spółki, to e, przechodzą do osoby osobistej.
Nie do końca tak jest. W pierwszej kolejności oczywiście to jest tutaj dla wyjaśnienia też dla pozostałych widzów i słuchaczy, inna będzie sytuacja przedsiębiorcy jednoosobowego, który prowadzi działalność jakby na własny rachunek i on odpowiada zawsze całym swoim majątkiem. Inna jest sytuacja osoby prawnej, czyli spółki. Jeżeli pan ma spółkę, to oczywiście w pierwszej kolejności kara jest nakładana na ten podmiot, który prowadzi działalność, czyli w tym pana przykładzie na spółkę. Natomiast jeżeli w wyniku takiej egzekucji okaże się, że spółka nie posiada żadnego majątku, to jest coś takiego jak subsydiarna odpowiedzialność członków zarządu, czyli Mogą zostać pociągnięci do odpowiedzialności majątkowej członkowie zarządu spółki zgodnie z przepisami kodeksu spółek handlowych. No więc lepiej, żeby pan nie był wtedy w zarządzie spółki.
Bo odpowiedzialność jest tutaj w tym momencie, może po czasie, ale jest tożsama. Tu też jest,
Jeżeli prezes będzie za granicą, to
Ale czas jest, to będzie dwa, trzy, cztery,
tu też jest,
dłuższy, czas będzie dłuższy.
pięć, sześć miesięcy.
to znaczy kwestia jest taka, bo tu też musimy rozgraniczyć, jakie jest założenie pańskie biznesowe, bo jeżeli my mówimy, pan dzisiaj chce otworzyć, otworzyć dzisiaj biznes i równolegle założyć spółkę, to to się absolutnie mija z celem, bo pan inwestuje jakieś środki w ten podmiot prawny, tą spółkę, a otwarta działalność już w jakimś stopniu stwarza zagrożenie nałożenia kary tej administracyjnej sanepidowskiej. Czyli teoretycznie do momentu założenia, mówię, tutaj jest hipoteza, pomijając ten aspekt, o którym mówił tutaj mecenas, jeżeli panu zależy na szybkim otwarciu, to powołanie spółki trwa, w K R S-ie trwa, trzeba spółkę zarejestrować. W związku z czym to jest wszystko czas. I też ta ucieczka, chyba że kupuje pan spółkę, tak?
Chyba że pan ma gotową spółkę.
No to też jest, ale to jest z kolei też jakaś konkretna e, inwestycja.
Na razie jest na osobę prawną.
Mówię, to tutaj jesteśmy nagrywani, więc może porada prawna, bo, bo
<laughs> No, okej.
Szczegóły później.
szczegóły później.
<laughs>
Szczegóły.
Natomiast jeszcze odnosząc się do tej kwestii, którą pan poruszył, tych, tej natychmiastowej wykonalności, to faktycznie jest tak, że e, policjant, e, jest, bo zaczyna się z reguły od interwencji policyjnej. E, za każdym razem z takiej, z każdej interwencji funkcjonariusz ma obowiązek sporządzenia notatki służbowej. I to jest decyzja policjanta, czy on przesyła tą notatkę do sanepidu i sanepid na takim, no, w sposób niejawny, po prostu w zaciszu gabinetu, tak mówiąc, na podstawie notatki funkcjonariusza i pisma, które on przesłał, decyduje o nałożeniu kary administracyjnej. To nie jest, to nie jest jakby sankcja karna, to jest też sankcja pieniężna, ale administracyjna. I ta decyzja jest zaopatrzona w tak zwany rygor natychmiastowej wykonalności, co oznacza, że w momencie, kiedy ją państwo odbiorą, taką decyzję, tam jest wskazana zawsze wysokość tej kary i jest siedem dni od odebrania tej decyzji na dobrowolne uiszczenie tej kary. W przeciwnym wypadku e, sprawa jest skierowana do egzekucji administracyjnej, więc tak czy inaczej państwo ściągnie te środki, jeżeli je macie łatwo dostępne na kontach. E, od tego można raz, że odwołać się od samej kary merytorycznie nałożonej. Można się również ubiegać o zniesienie tego rygoru natychmiastowej wykonalności, ale to już jest uznaniowa decyzja organu, czy ten rygor zostanie zniesiony, czy on pozostanie. Te pieniądze oczywiście później w wypadku przyznania państwu racji przez sąd zostaną zwrócone, ale to będzie trwało, trwało, więc każda osoba, która chce otwierać teraz działalność, musi się liczyć z tym, że um, jakaś część środków finansowych może zostać zablokowana.
Tymczasowo.
Tutaj ja jeszcze...
Tymczasowo oczywiście.
Proszę, to ja uzupełnię, ja uzupełnię za chwilę, proszę, proszę o pytanie.
Nie, proszę. Następne pytanie jest to. Jeżeli na e, konto firmowe nie ma środków albo niewystarczająco, jeżeli na nasze konto nie ma środków, to oni mogą się do mojego majątku, nie wiem, do domu czy do samochodu czepiać, żeby, żeby utrzymać te, te pieniądze?
Teraz tak, też musimy y, podzielić ten aspekt. Jeżeli mówimy, że pan jest jednoosobowym przedsiębiorcą, prowadzi pan jednoosobową działalność gospodarczą, czyli technicznie jest pan osobą fizyczną prowadzącą działalność. Ma pan oczywiście konto firmowe, ale jest to konto firmowe jakby pana osoby fizycznej, to nie jest konto spółki. To jest pańskie konto firmowe. Może być podczepione pod prywatne, może być odrębne. To jest już w gestii banków, jak oni to regulują. I teraz tak, jeżeli jest egzekucja administracyjna, jest system, yy, yy, który jest udostępniany właśnie dla administracji komorniczej, tej stricte administracyjnej, jak i dla komorników, to jest system na przykład Ogniwo. I oni tam mają dane, bazę danych o rachunkach. W związku z czym oni są w stanie zweryfikować, jakie są rachunki, jakie pan posiada rachunki, jakie kwoty są na tych rachunkach i dokonać zajęcia, oczywiście poza kwotami, które tam na mocy odrębnych przepisów nie podlegają zajęciu. Tutaj też nie będę już wchodziła w szczegóły, bo to jest szersza
Tak. Nie, nie chcemy Państwa też tutaj zarzucić takimi informacjami szczegółowymi, to już najlepiej indywidualnie.
informacjami, natomiast
Natomiast no, najważniejsze rozróżnienie tak, w gorszej sytuacji na pewno są osoby, które prowadzą działalność jednoosobową.
jest dostęp do kont.
Takich osób jest najwięcej, bo niezależnie czy ma pan konto jedno na swoją firmę jednoosobową, a drugie prywatne, to zajęcie obejmuje cały majątek. Tutaj jest też kwestia, już wchodzi wspólności majątkowej z małżonkami, tak.
No to są już odrębne, odrębne szczegóły, których po prostu dzisiaj nawet nie będziemy w stanie e, przedstawić, bo tego jest za dużo.
Czyli mogą przejść tam na dom i na samochód i na cokolwiek.
Nie, nie, nie. To jest ten, to jest ten moment, bo mamy teraz do czynienia z y, egzekucją administracyjną, tak? To jest też troszeczkę co innego niż egzekucja komornicza e, z postępowaniach cywilnych, tak? To jest odrębne postępowanie i oczywiście oni w pierwszej kolejności zajmują rachunki, tak?
Tak, to jest najszybsze.
Więc tutaj jest najszybsza ta droga w postępowaniu administracyjnym. Więc co do zasady najbardziej ryzykowne jest posiadanie wysokich kwot na danych rachunkach. Bo na rachunku jest zakładana blokada. I mówię, są kwoty, które nie podlegają zajęciu, natomiast powyżej tej kwoty każda suma może być ściągnięta tytułem tej kary administracyjnej. Więc tutaj
No dobrze, a jeśli, przepraszam, że wtrącę. Załóżmy, że na konto firmowe jest połączone z kontem prywatnym, ale ani na tym, ani na tym nie ma kwoty, która obejmuje zajęcie. To co wtedy?
w postępowaniu administracyjnym
No załóżmy, abstrahuję, czysty przykład, jest dziesięć tysięcy mojej kary, a ja na obydwu kontach mam trzy.
Znaczy wtedy po, no, to się skończy tak, jeżeli pan nie ma środków na rachunkach bankowych, e, że ten organ administracyjny, który podjął tą egzekucję, będzie wzywał do wyjawienia majątku, czy pan ma ruchomości, nieruchomości, e, i dalej będą się toczyć e, postępowanie w celu spieniężenia na przykład jakichś składników.
postępowanie.
E,
Natomiast nie jest to automatyczne zajęcie, że oni wyszukują dane, o ma pan samochód.
Natomiast finalnie, jeżeli sprawa będzie trwała bardzo długo, prawda, no to y, to jest egzekucja administracyjna i egzekucja podatkowa, to nie wiem, samochód w końcu zostanie ustalone, że jest pan właścicielem samochodu, on zostanie os- w ostateczności zajęty i zlicytowany, prawda? To tak jak y, y, pewnie słyszeli państwo, czasami są te aukcje urzędów skarbowych jakichś drogich samochodów. Więc jeżeli to jest, jeżeli pan jest jednoosobowym przedsiębiorcą, to nie ma znaczenia, czy to jest majątek prywatny, czy firmowy. Inaczej jest, jeżeli pan ma spółkę z o o, bo wtedy kara jest nakładana na spółkę i majątek spółki jest y, zagrożony.
Albo też wyjęte jest kwestia, jak wygląda struktura rachunku, czy do rachunku jest przypisany na przykład współwłaściciel. Bo mówię, co do zasady, nawet jeżeli są jednoosobowe działalności gospodarcze, to banki praktykują zakładanie tak zwanego konta firmowego. W związku z czym jest to pańskie konto indywidualne firmowe i na przykład współmałżonka czy nie, nie może być współwłaścicielem. Ale są też sytuacje, kiedy Jest konto prywatne i bank akurat to obsługuje, współwłaścicielem jest małżonek. Czyli tutaj może też wnosić odpowiednie do urzędu danego, w cudzysłowie tutaj nazwijmy taki sprzeciw, bo on jest też współwłaścicielem i mogą być to środki w części zajęte jego. W związku z czym są mechanizmy do y, obrony, ale finalnie no niestety te administracyjne egzekucje są naj, najbardziej efektywne.
Jeśli mogę tak tytułem podsumowania, bo my doskonale rozumiemy też, że wszyscy przedsiębiorcy są zbulwersowani zaistniałą sytuacją, nie tylko przedsiębiorcy, my też. Natomiast no jako, jako prawnicy też apelujemy, żeby do sprawy podchodzić na chłodno, oszacować sobie potencjalne zyski i straty, bo to zależy od skali działalności na pewno. Dla, dla jednej osoby jednorazowa zapłata kary rzędu dziesięć trzydzieści tysięcy złotych to jest coś, co może jeszcze dzisiaj ponieść, dla kogoś innego to już jest koniec. Do otwarcia warto się przygotować z jednej strony ze strony merytorycznej, żeby jak najbardziej działać w ramach reżimów sanitarnych, które poprzednio obowiązywały, bo to też jest problematyczne. Słyszeliśmy o tym, wiele osób ogłasza, że otwiera się w reżimie sanitarnym. I ba- bardzo dobrze. Natomiast y, trzeba pamiętać o tym, że ten reżim z punktu widzenia prawnego jest trochę reżimem historycznym, bo to, co obowiązuje na dzisiaj, to jest to nieszczęsne rozporządzenie, które niektórym branżom całkowicie zakazuje prowadzenia działalności, y, co w naszej opinii może być niezgodne z konstytucją, nie powinno to być wprowadzone w ten sposób.
Natomiast tutaj jeszcze jest jeden aspekt, że to co mówi kolega, kwestia rozporządzeń, kwestia ustawodawcza to jest, nie podlega wątpliwości, że to nie jest zgodne z prawem. Natomiast kodeks karny przykładowo przewiduje mechanizmy, które niestety mogą prowadzić do jakiejś odpowiedzialności, czy to karnej, czy wykroczeniowej przedsiębiorców. I tutaj to też trzeba mieć na uwadze w momencie, kiedy państwo podejmują prowadzenie działalności, wszczęcie prowadzenia działalności. Bo o ile ustawodawczo mamy do czynienia no, z nadużyciami, o tyle na przykład jest możliwość, jak mamy klub duży, stwierdzenia, że zostało stworzone zagrożenie epidemiczne, tak? Ponieważ ten reżim sanitarny w takim klubie jest trudniejszy do zachowania. I to są już sytuacje z kodeksu karnego, które dużo trudniej jest no, przeprowadzić w taki sposób, żeby to było zupełnie bezbolesne dla klienta. Oczywiście nie jest to niemożliwe, natomiast no, my też czekamy na orzecznictwo, czekamy na to, jak sądy będą te sprawy rozpatrywać. Więc trzeba no, tutaj mieć taką dozę zdrowego rozsądku w momencie, kiedy przystępujemy do otwarcia, bo też trzeba mieć na uwadze, co otwieramy. Jest to jakiś rodzaj psychologii i to też funkcjonuje w społeczeństwie, czyli o, o, Wychodzimy z założenia, że pewne działalności są społecznie użyteczne i tak samo do tego podchodzi sąd, że pewne działania są społecznie użyteczne i tak samo jak tutaj wspominał mecenas, mamy problem z reżimem sanitarnym, mamy problem z epidemią formalnie, w związku z czym jeżeli w sądzie takie będą podnoszone argumenty, no to taki przedsiębiorca, który w jakiś sposób naraził osoby na potencjalne ryzyko utraty zdrowia lub życia, no wiadomo, że jego pozycja w sądzie będzie gorsza, więc jedną kwestią są tutaj rozporządzenia, ustawy, które nie są zgodne z konstytucją, ale innym aspektem są przepisy prawne, które funkcjonują niezależnie.
Podsumowując, przy podejmowaniu decyzji, to jest zawsze decyzja biznesowa i taką powinna pozostać, o otwarciu działalności, proszę pamiętać po pierwsze o zabezpieczeniu środków finansowych na poczet gdzieś pierwszych ewentualnych kar, ewentualnej pomocy prawnej czy innego rodzaju. Można się do tego przygotować w ten sposób, żeby gdzieś ten swój... No, są sposoby zabezpieczenia majątku przed taką natychmiastową egzekucją, to też może <laughs> poza wizją. Um, oczywiście są to wszystko sposoby zgodne z prawem jak najbardziej. E, druga kwestia, e, rachunek zysków i strat i e, przeprowadzenie otwarcia w taki sposób, żeby dawać jak najmniej argumentów służbom mundurowym, sanepidowi, a w konsekwencji potem sądom do stwierdzenia, że ktoś narusza z jednej strony zasady współżycia społecznego, tu mówimy o, o prawie cywilnym, a z drugiej strony, żeby jak najmniej dawać argumentów do ewentualnego postawienia w stan oskarżenia takiej osoby, że sprowadza niebezpieczeństwo zagrożenia dla zdrowia i życia ludzi w dużych rozmiarach, bo to może być najgroźniejsze, bo jeżeli chodzi o tą karę administracyjną nakładaną przez sanepid, jest tryb odwoławczy z uwagi na takie kwestie generalnie formalno-prawne, czyli niezgodny z aktami wyższego rzędu, ustawami, konstytucją tryb wprowadzania tych przepisów, my się możemy odwołać. Natomiast nie zawsze sytuacje będą oczywiste i proszę też pamiętać, że nie, wszyscy, nie wszystkie obostrzenia możemy zakwestionować z tej strony, że one zostały wprowadzone niezgodnie z prawem. To dotyczy z pewnością części tych obostrzeń, ale nie wszystkich i to trzeba, na to trzeba bardzo uważać i to rozróżniać, bo można po prostu wejść na minę.
Tak.
Ja tylko powiem, że bardzo Państwu dziękujemy. To były bardzo mądre słowa, ważne i naprawdę szacun, że pojawiliście się tutaj i wspieracie naszą akcję Otwieramy. Dziękujemy ślicznie w imieniu wszystkich.
Dziękujemy również.
Dziękujemy. Jak widzicie.